Dzień dobry, Mateusz Ben, zapraszam na wydarzenia, w których m.in. Nocny pościg skończył się na Zielonej.
Porzucił swój samochód i zaczął uciekać pieszo.
Dachowanie na drodze do Legnicy.
Straciła panowanie nad pojazdem, wpadła w poślizg.
Miał niejedno na sumieniu, a gdy zauważył policjantów, zgubiły go nerwy. Ta interwencja wymagała pościgu drogami nadkaczawskiego miasta, a później także na piechotę. Dlaczego 26-latek tak bardzo chciał uniknąć spotkania z mundurowymi?
W nocy chojnowscy policjanci patrolowali Rzeszotary, gdy ich uwagę przyciągnął kierowca Citroena. Mężczyzna wykonywał nerwowe manewry, a gdy dali mu sygnał do zatrzymania, gwałtownie przyspieszył. Pościg rozpoczął się w kierunku nadkaczawskiego miasta.
W Legnicy na ulicy Zielonej ten mężczyzna porzucił swój samochód i zaczął uciekać pieszo. Po kilkunastu metrach biegu został zatrzymany przez policjantów.
26-latek niemal od razu przyznał, że uciekał, bo obowiązuje go aktywny zakaz prowadzenia pojazdów. Po chwili okazało się, że zakazy są dwa. Stało się też jasne, że nie zatrzymał się do kontroli, bo był pod wpływem środków odurzających, co potwierdziło badanie narkotestem.
Ponadto śledczy w toku prowadzonych czynności udowodnili mężczyźnie dokonanie kradzieży z włamaniem do jednego ze sklepów na terenie Chojnowa, skąd ukradł telefony, tablety o wartości ponad 40 tysięcy złotych.
Mężczyzna został objęty dozorem policji i niebawem będzie się tłumaczył przed sądem. Za przestępstwa, które popełnił, grozi mu teraz nawet 10-letni pobyt za kratami.
Kierująca Skodą 22-latka straciła panowanie nad autem na drodze do Legnicy. Jej auto wpadło do rowu i dachowało. Młoda kobieta trafiła do szpitala. Do zdarzenia doszło na drodze w kierunku Legnicy.
Kierująca samochodem osobowym marki Skoda, 22-letnia mieszkanka powiatu polkowickiego, jadąc z Legnicy w kierunku Lubina, Straciła panowanie nad pojazdem, wpadła w poślizg, następnie wjechała do rowu i dachowała. Kobieta została przewieziona przez zespół pogotowia ratunkowego do szpitala.
Kobieta jechała drogą z Legnicy do Lubina. W tym samym czasie z pobliskich działek z drogi podporządkowanej miał wyjeżdżać osobowy Mercedes. Obawiając się, że auto się nie zatrzyma, kobieta zaczęła gwałtownie hamować i wpadła w poślizg. Policja wyjaśnia szczegóły zdarzenia. Jeśli okaże się, że poszkodowana spędzi w szpitalu ponad tydzień, zdarzenie zostanie zakwalifikowane jako wypadek i wówczas sprawa trafi do sądu. Ponad 1000 metrów kwadratowych, 25 pokoi, w tym stołówka, kuchnia, pralnia, suszarnia i sale do rehabilitacji. Nowy całodobowy ośrodek dla osób niepełnosprawnych przy ulicy Kukuczki w Lubinie już wkrótce będzie otwarty dla podopiecznych. Całodobowy ośrodek dla osób niepełnosprawnych stanął tuż obok oddziału Stowarzyszenia Promyk i Słoneczko w Lubinie. W dwupiętrowym budynku liczącym ponad 1000 metrów kwadratowych miejsce znajdzie 50 podopiecznych.
25 pokoi mamy. Z tego na dole jest około 5-6 pokoi do zamieszkania, a reszta dołu jest tak zwaną sprawą techniczną, czyli pełna stołówka, pełna kuchnia, bo będą tu wszystkie posiłki robione dla do wszystkiego rodzaju osób, pralnia, prasowalnia, suszarnia, pielęgniarskie pokoje i plus wszystkie magazynowe.
To jest pierwszy taki ośrodek u nas w Lubinie, który będzie zajmował się opieką dzienną, całodobową, przepraszam, całodobową nad osobami niepełnosprawnymi, a jak wiemy, osoby niepełnosprawne są wśród nas i to naszą rolą jest o nie zadbać. Ale dlaczego wspieram? Przede wszystkim wspieram człowieka, który pokazał, że jednostka ma siłę i wizja może zostać zrealizowana. Darek Jankowski, który jest prezesem stowarzyszenia, od wielu, wielu lat się w to angażuje i pokazał, że potrafił zarazić do swojej wizji, do swojego pomysłu bardzo wielu przyjaznych mu ludzi i bardzo wielu życzliwych ludzi.
Personel ośrodka będzie liczył od 15 do 20 osób. Oprócz tego budynek będzie monitorowany. W korytarzu, w salach i w pokojach będą zamontowane kamery.
Głównie chodzi o bezpieczeństwo uczestników, którzy będą, żeby nie było żadnych niedomówień, że coś się dzieje niedobrego, którego sobie nie dopuszczam do głowy, do myślenia na ten temat, że w ogóle może coś takiego zaistnieć, ale kwestia bezpieczeństwa ich, że jeden drugiemu nie zrobił, bo to jednak jest niepełnosprawność intelektualna, czyli chodzi o szybką system reakcji.
Ośrodek będzie przyjmował osoby pełnoletnie z niepełnosprawnością intelektualną i ruchową. Pierwszeństwo będą mieli należący do stowarzyszenia Równe Szanse, później mieszkańcy Lubina, a na końcu osoby spoza Lubina.
Powoli zbierać już Wszystkich pensjonariuszy, którzy by mogli tu już zamieszkać na stałe. Także w dalszym ciągu podtrzymujemy tą jedną tezę, że będą osoby, które będą stale przebywać i będą część osób, która będzie częściowo przebywać, czyli czasowo. Czyli rodzic czy opiekun musi iść do szpitala, czy musi gdzieś wyjechać, zostawia tutaj pod opieką pełną, czyli pełen ma zakres bezpieczeństwa i pozostaje.
Takie ośrodki, tacy ludzie jak Darek są po to, żeby gdzieś uzupełnić tą lukę, żeby gdzieś ulżyć trochę w życiu, ponieważ tutaj no jest ta opieka, jest opieka całodobowa. Dziecko, osobę dorosłą można zabrać na weekend, można wziąć, można naprawdę ułożyć sobie życie z drobną pomocą takich ośrodków i tak jak stowarzyszenia i być szczęśliwym, jakoś w tym wszystkim funkcjonować.
Inwestycja kosztowała ponad 4 miliony złotych. Datki napłynęły z całej Polski. Prace rozpoczęły się jesienią 2015 roku. Oficjalne otwarcie ośrodka jest przewidziane na styczeń 2021 roku. A w dalszej części programu powiemy: wraca zasiłek opiekuńczy,
Tym razem nie jest skierowany do wszystkich rodziców.
kabaretowa jesień w muzie.
Cały program, myślę, że będzie wyjątkowy.
Dodatkowy zasiłek opiekuńczy dla rodziców, którzy osobiście opiekują się swoimi dziećmi do lat 8. Wsparcie przysługuje, gdy żłobek, przedszkole czy szkoła, do której uczęszcza dziecko, zostało zamknięte z powodu koronawirusa. Dodatkowy zasiłek opiekuńczy przysługuje od 1 do 20 września, przypomina Zakład Ubezpieczeń Społecznych.
Ten dodatkowy zasiłek opiekuńczy tym razem nie jest skierowany do wszystkich rodziców. Mogą z niego skorzystać tylko ci rodzice, których żłobek, klub dziecięcy, przedszkole, szkoła lub inna placówka opiekuńcza, do której uczęszcza dziecko, będą zamknięte z powodu koronawirusa. A więc uwaga, nie dostaną go ci rodzice, którzy nie będą chcieli wysłać dziecka do placówki opiekuńczej, pomimo tego, że jest otwarte.
Ponadto taka forma wsparcia przysługuje ubezpieczonym rodzicom dzieci do 16 roku życia, które mają orzeczenie o niepełnosprawności.
I tutaj uwaga, do lat 18, które mają orzeczenie o znacznym lub umiarkowanym stopniu niepełnosprawności oraz do 24 lat, które mają orzeczenie o potrzebie kształcenia specjalnego. Dotyczy to także rodziców lub opiekunów pełnoletnich osób niepełnosprawnych zwolnionych od wykonywania pracy z powodu konieczności zapewnienia opieki nad taką osobą, ale tutaj też z powodu zamknięcia placówki, do której ta osoba uczęszcza, z powodu właśnie koronawirusa.
Warunki składania wniosków się nie zmieniły. Osoby chcące uzyskać zasiłek muszą złożyć oświadczenie o sprawowaniu opieki nad dzieckiem u swojego pracodawcy. Wyjątek to osoby samozatrudnione. One składają wniosek bezpośrednio w placówce ZUS-u. Rodzinom, w których jeden z rodziców może zajmować się dzieckiem, zasiłek nie przysługuje.
Czym zajmuje się Zdun? Co dzieje się w pasiece? Co można zamówić u płatnerza? Tego wszystkiego i wiele więcej ciekawych rzeczy będzie można dowiedzieć się podczas Europejskich Dni Dziedzictwa 2020. Odbędą się one w Parku Leśnym w dniach od 11 do 13 września. Trzydniowe spotkanie z historią i rzemiosłem rozpocznie konferencja naukowa poświęcona Wielkiej Wojnie. Spotkanie odbędzie się w lubińskim ratuszu 11 września.
Natomiast do Parku Leśnego zapraszamy na dnie wypełnione atrakcjami. W sobotę zaczynamy już o godzinie 13 i zapraszamy wszystkich mieszkańców Lubina i okolic na zobaczenie zaplecza frontu Wielkiej Wojny. Zapraszamy do zobaczenia, jak wyglądały prawdziwe kuchnie polowe, jak wyglądały szpitale, jak wyglądały obozy jenieckie. To wszystko i więcej będzie do zobaczenia.
W Parku Leśnym rzemieślnicy opowiedzą o tajnikach swoich zawodów i pokażą, na czym one polegają.
Będziemy mogli zobaczyć wczesne skórnictwo, kaletnictwo, wyplatanki, naprawdę wiele, wiele, wiele osób, które znają ten fach, które pokażą nam, jak to wyglądało i dadzą nam też spróbować. Także zapraszamy i najmłodszych, i tych starszych, którzy zawsze byli ciekawi, jak taki proces wygląda. To wszystko będzie do zobaczenia w Parku Leśnym już w sobotę i w niedzielę.
W niedzielę wszyscy miłośnicy zabytkowych aut i motocykli znajdą coś dla siebie, bo Muzeum Historyczne zaprasza na trzeci zlot pojazdów zabytkowych. Wstęp na wszystkie wydarzenia jest bezpłatny. Pełen grafik można znaleźć na stronie facebookowej Muzeum Historycznego w Lubinie. Fuzja, czyli fundacja prowadzona przez artystów i muzyków z Lubina, działa od 6 lat i realizuje m.in. warsztaty i projekty muzyczne. Jej członkowie niedawno stworzyli dwie muzyczno-dydaktyczne opowieści z serii Muzyczne Bajania. Właśnie ukazały się dwie z 26 bajek, które można bezpłatnie pobrać w formie e-booka i audiobooka. Projekt zrealizowano w ramach akcji Kultura w sieci dzięki wsparciu z Ministerstwa Kultury.
O muzyczną oprawę bajek do tekstów Justyny Gumiennej zadbali m.in. pianista Michał Francuz czy wirtuoz kontrabasu Szymon Guzowski.
Bajki są o instrumentach, poprzez różną zabawę słowem, na przykład jest Krzyś i papuga Ara, która cały czas go przedrzeźnia, mówiąc git, więc wychodzi nam gitara. A bajka o Basi i jej przyjacielu kontrabasie, wychodzi nam kontrabas. Dzieci uczą się instrumentów muzycznych, obcują z muzyką nie tylko klasyczną, ale instrumentalną, a do tego jeszcze poznają różne określenia typu allegro, lento, pizzicato, no i do tego przepiękne ilustracje w wykonaniu Anny Strzałkowskiej.
Muzyczne bajanie porusza również takie kwestie jak tolerancja, osamotnienie czy samodzielność.
Dwie bajki w tym momencie są jako audiobooki i te same dwie jako e-booki, czyli mamy jedną bajkę Basia i jej nowy przyjaciel oraz Krzyś i papuga Ara. Dziwnym trafem okoliczności głównym bohaterem bajki o gitarze jest Krzyś. Nie mam pojęcia dlaczego.
Zajmowałem się tym, żeby stworzyć ścieżkę dźwiękową, zwłaszcza w tej bajce o Krzysiu i Papudze. <clears throat> Tak trochę się mogłem z nią identyfikować. Także jest tam muzyka taka typowo gitarowa w różnych odsłonach na instrumentach strunowych, czyli będzie można usłyszeć banjo, ukulele, gitarę akustyczną, gitarę elektryczną. No i taka jest to taka podróż gitarowa w świecie, no nie mogę zdradzić jakim. No.
Aby się o tym przekonać, wystarczy bezpłatnie pobrać perypetie Basi oraz Krzysia ze strony www.fundacjafuzja.pl.
Centrum Kultury Muza w Lubinie zaprasza na występy znanych i lubianych kabaretów. W kasach Muzy są jeszcze bilety, a artyści zaprezentują swoje najnowsze programy. 12 września wystąpi w Lubinie kwartet smyczkowy Grupa Mozarta, który przywiezie ze sobą nowy program.
Jest to program pod tytułem Grupa Mozarta wśród gwiazd, a gwiazdami są przedstawiciele muzyki poważnej, tacy jak Jan Sebastian Bach, Ludwig van Beethoven, patron grupy, czyli Amadeusz Mozart i Vivaldi. Cały program myślę, że będzie wyjątkowy. Jest dedykowany młodszym, starszym i wszystkim tym, którzy z Fryderykiem Chopinem chodzili do szkoły.
17 września fani abstrakcyjnego humoru będą mogli wybrać się na występ kabaretu Łowcy.b.
Na scenie występuje już od 17 lat. Humor totalnie abstrakcyjny. Wystąpi u nas z programem pod tytułem Jaka to melodia? Myślę, że warto przyjść.
Przed lubińską publicznością zaprezentuje się także kabaret Hrabi.
Ariaci to tytuł najnowszego programu znanego i lubianego kabaretu Hrabi, który zawita do nas już 20 grudnia i artyści wraz z Czesławem Jakubcem udowodnią, że opera może być nie tylko wzruszająca i pouczająca, ale również zabawna. Gramy dwa razy o 16 i 19, na obie godziny są jeszcze bilety.
Szczegółowe informacje można znaleźć na stronie internetowej Centrum Kultury Muza. To była ostatnia informacja na dziś w imieniu całej redakcji. Dziękuję Państwu za uwagę. Do widzenia.